Przed Wami podcast Plus jeden do rozwoju firmy PROFES.
Od ponad trzydziestu lat wspieramy organizacje w rozwoju kompetencji menedżerskich, sprzedaży i obsłudze klienta, onboardingu, wellbeingu i wykorzystaniu nowych technologii w rozwoju.
Działamy wedle zasady rozwój, którego potrzebujesz, współpraca, której chcesz.
Podcast Plus jeden do rozwoju to przegląd tego, o czym warto rozmawiać. Podcast o wyzwaniach, dobrych praktykach, trendach i doświadczeniach H R. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Nazywam się Katarzyna Nowakowska i miło mi powitać Was w pierwszym premierowym odcinku podcastu z serii V R SkillsUp. O tym, skąd wzięła się nazwa tej serii, zdradzimy Wam nieco więcej w drugiej części rozmowy, ale ci z Was, którzy uważnie obserwują nasze media społecznościowe, mogą domyślać się, że jest to związane z pewną nowością w naszej ofercie. Jest ze mną dziś Natalia Strzelecka, konsultantka zarządzająca, która w temat tej nowości jest bardzo mocno zaangażowana. Cześć Natalia.
Cześć Kasiu, witam wszystkich słuchaczy.
I z którą dziś właśnie o zaangażowaniu, ale i innych wyzwaniach H R-owych będziemy rozmawiać.
Mhm.
Natalia, bardzo się cieszę, że jesteś i że właśnie od tego wątku zaczniemy naszą serię, bo pozwoli nam się to zmierzyć z taką pewną sprzecznością, a może tylko pozorną sprzecznością. Mowa oczywiście o tytułowym kryzysie zaangażowania pracowników w rozwój. Na rynku dostępnych jest bardzo wiele badań, wedle których ta możliwość rozwoju zawodowego jest jednym z głównych czynników, na podstawie których pracownicy decydują o wyborze pracodawcy.
Mhm. Mhm.
Pracownicy mówią wprost, chcemy się rozwijać. Mówią, dajcie nam możliwości rozwoju.
Zdecydowanie jasno i wyraźnie komunikują potrzeby rozwoju. Upewniają się podczas rekrutacji, że pracodawca na pewno zapewnia rozwój. No i tak naprawdę bardzo często właśnie z tego powodu pracownicy rezygnują z pracy, tak? Bo nie mieli tych możliwości rozwoju w ramach organizacji.
No właśnie, a tymczasem słyszymy głosy ze środowiska H R, że z tym rozwojem to wcale nie jest taka prosta sprawa, że frekwencja na szkoleniach fakultatywnych spada, że po programach rozwojowych ten feedback od uczestników jest taki raczej letni, że w przypadku e-learningów, szkoleń zdalnych brakuje motywacji do wykorzystania ich.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i pytanie, co tu się właściwie dzieje? My chcemy rozwoju, ale jak już mamy taką możliwość, to się nie chcemy rozwijać?
Wiesz co, no, powiem Ci szczerze, że automatycznie gdzieś w mojej głowie przypomniał mi się ten mem z obrażonym pingwinem.
<laughs> No, no tak, jasne.
Nie wiem, czy widziałaś.
<laughs> Tak, pewnie.
Ten, który siedzi na krześle z założonymi rękami. Teraz to ja się już nie chcę rozwijać.
Mhm. <laughs> No tak.
Ale zupełnie poważnie, tak, masz rację mówiąc, że rozwój to ważne oczekiwanie pracowników.
Mhm.
Opierając się chociażby na ostatnim raporcie Employer Brand Research z tego roku, na możliwość udziału w szkoleniach Niech się tutaj wesprę wynikami, dokładnie jak rok wcześniej zajęła siódme miejsce z trzynastu ocenianych czynników najsilniej decydujących o wyborze pracodawcy.
Mhm.
E, tutaj też ważna informacja, bo na czwartym miejscu znalazła się możliwość rozwoju kariery. Wiesz, poza samym awansem możemy również przez to rozumieć jako mm, e, podnoszenie kwalifikacji i kompetencji.
Mhm. Okej, czyli rozwój kariery, udział w szkoleniach oznacza, że pracownicy pewnie chcą się rozwijać.
Mhm. Mhm.
Ale co z tą drugą stroną medalu, czyli tym spadającym zaangażowaniem w rozwój, o którym mówi H R?
Mhm. Mhm. Wiesz co, y, myślę, że to w ogóle warto rozpatrywać w kontekście całościowego kryzysu zaangażowania pracowników, z jakim no, w dzisiejszym, e, w dzisiejszym czasie mierzą się organizacje.
Mhm.
E, Instytut Gallupa cyklicznie dostarcza nam takich danych w ramach badania State of the Global e, Workplace.
Mhm.
No i wyobraź sobie, nie wiem, czy widziałaś te wyniki, ale jeśli chodzi o Polskę, według najnowszego raportu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaangażowanie w swoją pracę deklaruje zaledwie osiem procent pracowników.
Mhm.
E, to i tak jest spadek o kolejne dwa punkty procentowe względem zeszłego roku.
Wiesz co, osiem procent to są dla mnie naprawdę szokujące dane, bo ja zatrzymałam się na <clears throat> wcześniejszych edycjach tego raportu i jakoś w głowie utrwaliło mi się, że ten wynik jest co najmniej dwucyfrowy.
Mm. Mhm.
A osiem procent no to... Mm.
Mhm, dokładnie tak. E, tymczasem e, z tymi naszymi ośmioma procentami plasujemy się na trzydziestym piątym miejscu spośród trzydziestu ośmiu państw europejskich.
Mhm.
E, no pod względem...
Można powiedzieć, że jesteśmy blisko podium, ale z drugiej strony.
E, zdecydowanie tak, e, zdecydowanie tak.
<laughs>
E, no, spójrzmy na to w kontekście rozwoju. Czy chce nam się angażować w działania rozwojowe, jeśli mamy z tym problem w kontekście mm, naszej takiej, wiesz, regularnej, codziennej pracy?
No tak, ale jak patrzymy na, na możliwości rozwojowe, na szkolenia, nowy projekt, nowe kompetencje, czyli ten rozwój w, w różnych tak naprawdę dostępnych postaciach, to przecież to może być dla nas właśnie ten element, który nas z tego letargu wyrwie.
Mm. Mm.
To może być coś, co nas zmotywuje, żeby się zaangażować na nowo.
Mhm.
Czy, czy, czy tak nie jest? Ja po prostu jestem zbytnią idealistką.
<laughs> Wiesz co, y, myślę, że jesteś idealistką. <laughs> Natomiast y, oczywiście, że wiesz, to może dać takiego kopa do działania, ale tutaj dochodzimy tak naprawdę do drugiej e, bardzo ważnej kwestii, czyli jak ten rozwój wygląda. Czy on e, rzeczywiście motywuje do tego, by się zaangażować?
Mhm. A, a co przez to rozumiesz?
No chyba przede wszystkim to, czy odpowiada oczekiwaniom pracowników. E, przykładowo e, możemy, może weźmy na tapet obecność na rynku najmłodszych pokoleń.
Mhm.
Słuchaj, no to są osoby, które w zupełnie inny sposób niż no, taki, tacy dotychczasowi pracownicy konsumują treści.
E, tutaj jest ważne, czy przekazujemy im wiedzę tak, by łatwo było im ją przyswoić, tak? Czy uczymy ich konkretnych, e, przydatnych umiejętności, czy oferujemy im rozwój poprzez działanie, no bo oni w ten sposób się uczą.
Mhm. Mhm.
Czy pobudzamy w nich refleksję, czy zapraszamy do wymiany doświadczeń, a nie tylko oceniamy ich postępy. Wiesz, to jest bardzo ważne, żeby szukać tych nowych form i no, jednak w kwestii rozwoju no, yy, iść z duchem czasu.
Mhm. Okej, dobra. Czyli z jednej strony mamy dostosowanie formy. A co z merytoryką?
Oczywiście ona jest równie ważna. Słuchaj, to jest niesamowite, ale do tej pory przychodzą do nas zapytania ofertowe, w których klienci mm, piszą, zaznaczają, że chcieliby, zależy im, aby szkolenie czy projekt było dostosowane, dopasowane do specyfiki ich firmy.
Mhm.
Tak, jakby wiesz, to było coś poza standardem, coś zupełnie ekstra.
Mhm, jasne.
No, dla nas, dla PROFES to jest oczywista oczywistość, tak? No, nie wiem, weźmy na, za przykład jeden z najpowszechniejszych tematów, z jakich szkolimy, czyli komunikację. Komunikacja jest tak na dobrą sprawę w, praktycznie w każdym obszarze.
Mhm.
No i oczywiście, że wiesz, podstawy wiedzowe będą wspólne, ale jak, jak możesz się domyślać, no nie, zapropon- nie zaproponujemy dokładnie tak samo skonstruowanego, zaprojektowanego modułu szkoleniowego, wiesz, różnym grupom, tak?
Mhm.
Różnym stanowiskom, osobom, które wykonują różne rzeczy, mają różne trudności, różne, różne wyzwania, tak? No i jeśli w zespole A problemy będą zupełnie inne niż w zespole B, no to siłą rzeczy tutaj kłania się dobre poznanie potrzeb uczestników, no na przykład praca na case'ach, ale też właściwe zbadanie potrzeb na samym początku.
Mhm. Mhm. Jasne, jasne.
Mhm.
Dobrze, to obok, obok dopasowanej formy mamy ten drugi element, o którym przed chwilą mówiłaś, czyli dopasowanie merytoryki.
Mhm.
I to są te dwa czynniki, o których powinniśmy pamiętać, jeśli chcemy angażować, rzeczywiście angażować pracowników w rozwój.
Tak.
Czy coś byś do tego dodała?
Wiesz co, no dopasowanie nie tylko do grupy, ale indywidualnego uczestnika. Ta personalizacja dzisiaj jest niezwykle istotna.
Mhm.
No, wyobraź sobie sytuację, w której mm, na przykład doświadczony menedżer jest wysyłany na szkolenie z udzielania informacji zwrotnej. To się, to się dzieje, to się zdarza. Ten menedżer, który no, pracuje już dość długo, ten, który ma ogromne doświadczenie, zarządza dużymi zespołami, no, ten menedżer, który tak naprawdę mógłby uczyć innych, jak udzielać feedbacku, jego wysyłamy na szkolenie z udzielania informacji zwrotnych.
Mhm. No, no jasne. I teraz pytanie, co się zadziało, nie?
Mhm.
Czy on został wysłany na szkolenie, bo jego podwładni ocenili, że jego umiejętności udzielania feedbacku są słabe, czy po prostu musi wziąć udział w projekcie rozwojowym, gdzie ten feedback jest jednym z modułów, no i w zasadzie, wiesz, no jest to obowiązkowe, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Praktyki nigdy dość, musi iść na salę, musi to trenować.
Mhm.
Tak, i dochodzimy tutaj do kolejnej bardzo ważnej kwestii, Kasiu. Szkolenia zawsze powinny wynikać z jakiejś konkretnej potrzeby. To może być wynikiem, nie wiem, ocen rocznych, raportów z badania kompetencji, różnego rodzaju obserwacji, wniosków, które, które gdzieś tam są dokonywane przez działy H R, czy, czy na przykład przełożonych.
Mhm.
To może być potrzeba wzmocnienia kultury organizacyjnej, czyli jeszcze bardziej chcemy, żeby, wiesz, wybrzmiało, że, ta, że ten feedback na przykład jest taki istotny, więc no jeszcze raz, jeszcze przećwiczmy to ponownie, utrwalmy, że takie jest oczekiwania, takie jest oczekiwanie organizacji.
Mhm. Mhm.
Ale wiesz, też może być wyrównanie poziomu kompetencji w organizacji, wiesz, no wiele innych powodów.
Mhm.
Najważniejsze, by pracownik e, zarówno wiedział, ale też rozumiał, że ten konkretny obszar, e, który będzie rozwijał, e, on mm, rozumiał, dlaczego on będzie u niego rozwijany.
Mhm.
Jeśli e, tego zrozumienia nie będzie, no to usłyszymy na szkoleniu, że no jest na tym szkoleniu, bo ktoś mu kazał, bo mu kazali.
Mhm, bo go wysłali.
E, dokładnie, dokładnie tak. I tutaj oczywiście zmierzymy się z brakiem zaangażowania, no i niestety, ale bardzo niską efektywnością rozwojową.
Mhm. No okej, to jakbyś miała podsumować to, o czym przed chwilą rozmawiałyśmy, to, to, to co? To yy, nie brak chęci do rozwoju jest tutaj problemem?
Ech, wiesz co, on bywa problemem, ale wydaje mi się, że równie ważne jest to, czy problemem nie są konkretne propozycje rozwojowe, które oferujemy. Wiesz, no, rozwój nie może być odhaczony na liście spraw do załatwienia.
Mhm.
Musimy dokładnie go zaprojektować, przykładając dużą wagę do każdego z etapów tego projektowania. Począwszy od diagnozy potrzeb, przez odpowiedni dobór form, merytoryki, no aż po odpowiednią komunikację projektu w organizacji.
Mhm.
Um, Okej, okay. Widzę, widzę Twoją minę. E, tak, to jest już za dużo wątków, może o tym już w następnym podcaście.
Przepraszam, będę, będę próbowała ukrywać moje miny. <laughs> No tak, tro-, trochę nam się pomnożyły wątki, więc wróćmy do tego, co, co przed chwilą powiedziałaś, bo zanotowałam sobie w głowie takie jedno zdanie, które mi się wydaje mega ważne, że rozwój nie może być odhaczony, ale musi być dokładnie zaprojektowany.
<laughs> Śmiało, śmiało. Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Przemyślana diagnoza, uczenie się przez doświadczenie, przez symulację, trening. No i słuchaj, super ważne w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach oddziaływanie na emocje, imersja, wiesz, to są czynniki, które, które dzisiaj budują zaangażowanie i pamięć uczestnika.
Wiesz co, ja y, powiem słuchaczom, że w tym momencie się uśmiecham, bo, bo coś czuję, że subtelnie skręcasz w takim pewnym wyraźnym kierunku.
Tak?
E, więc może to jest, to jest, <laughs> to jest ten najlepszy moment, żeby wyjaśnić Wam, e, skąd nazwa tej serii podcastów, bo rzeczywiście my się tutaj nie spotkałyśmy bez powodu.
<laughs> Dobrze czujesz? Mhm. Zdecydowanie. Nie spotkałyśmy się bez, bez powodu, nie będziemy się dłużej bawić w subtelności.
<laughs> Tak.
No tak, nazwa V R SkillsUp bezpośrednio nawiązuje do naszego nowego produktu łączącego diagnozę kompetencji poprzez udział w symulacji V R.
z kontynuacją w postaci pełnego procesu rozwojowego.
Czyli innymi słowy, to co mówiłaś wcześniej, doświadczenie, <laughs> emocje, imersja.
Tak jest.
Bardzo ładne sobie przejście zmontowałyśmy tutaj.
<laughs> Jeszcze nie mogłam doczekać, żeby zacząć o tym mówić. Zresztą sama doskonale wiesz, że jak zaczynam, to, to ciężko mi skończyć. Ale wiesz, dla mnie to jest właśnie przykład takiej formy rozwojowej, która no, współcześnie w obliczu tych wyzwań, o których rozmawia- rozmawiamy, ona naprawdę ma sens.
Mhm. Mhm. Dobra, no to zacznijmy od początku, żeby też wprowadzić w temat tych słuchaczy, którzy nie śledzą naszych mediów społecznościowych.
Mhm.
Skąd się wziął ten V R i dlaczego V R?
V R SkillsUp to jest nasz nowy produkt, który realizujemy w partnerstwie z, fir- w partnerstwie z firmą GuideMe, twórcami diagnozy kompetencji w postaci symulacji V R. Grupa uczestników realizuje przemyślany scenariusz takiej symulacji za pomocą, za pomocą gogli V R-owych, wykonując po drodze różnorodne zadania, a to z kolei umożliwia ujawnienie się konkretnych kompetencji, konkretnych zachowań w konkretnym otoczeniu współpracowników. A dalej, i to już wyłącznie nasza rola, rola PROFES, zajmujemy się jakby rozwijaniem tych ujawnionych luk kompetencyjnych, no, rozwijaniem czy pracą nad tymi zachowaniami, które, które warto zmodyfikować.
Mhm. Mamy już trochę tych symulacji za sobą.
Mhm.
Część z naszych klientów mogła wziąć udział w takich testowych symulacjach podczas dni otwartych V R-u.
Mhm.
I powiem Ci, że obserwując tę grupę, ja za każdym razem e, naprawdę jestem pełna podziwu i najbardziej mi się podoba to, jak bardzo uczestnicy potrafią zatracić się w tych symulacjach, jakby wejść w stu procentach, tak jakby świat zewnętrzny przestał istnieć.
Mhm. No dokładnie, no wiesz, o czym mówisz, bo, bo też razem testowałyśmy, przeszłyśmy tą, tą symulację wspólnie.
Mhm.
Wiesz co, ja pamiętam podczas dni otwartych właśnie z, z tym naszym nowym produktem, raz coś w trakcie symulacji spadło z krzesła. Było chyba, to, to były chyba nawet moje telefony, prywatny i służbowy. Wiesz, no narobił się hałas, uczestnicy w goglach byli w szoku i wydawało im się, że ten huk wydarzył się w tej, w tej ich symulacji.
Mhm.
Wiesz, dopiero po chwili, jak przetworzyli informację, doszli do tego, że to chyba jednak coś poza symulacją się wydarzyło. No i przypomniało im się tak naprawdę przy tej okazji, że za tymi goglami jest ten realny, rzeczywisty świat.
Mhm.
I wiesz, te osoby po symulacji wracały do tego, że to jest nieprawdopodobne, że tak bardzo można się odciąć, tak bardzo zaangażować, tak bardzo, wiesz, no, no wkręcić po prostu, wejść w ten scenariusz.
Mhm. Tak, dać się pochłonąć w stu procentach.
Mhm.
No tak, ale symulacja V R w tym, w tym projekcie V R SkillsUp jest tylko punktem startowym, tak?
Mhm.
Diagnozujemy kompetencje w realnym działaniu, yy, sprawdzamy, jak uczestnicy współpracują, jak się komunikują.
Mhm. Tak, e, zaraz po symulacji jest e, bardzo ważny, e, bardzo istotny z punktu widzenia całego projektu etap, mianowicie my to tak nazywamy sobie potocznie odparowaniem emocji.
Mhm.
Wiesz, to jest taki pierwszy moment, kiedy wszyscy ściągają gogle, e, dzielą się w dosłownie w dwóch, trzech zdaniach pierwszymi refleksjami, pierwszymi e, odczuciami, e, pierwszymi wnioskami. E, I wiesz, i tu, to, to jest bardzo ciekawe, ale ten etap odparowania emocji, on jest właśnie podyktowany tymi emocjami i on bardzo często, bardzo optymistycznie e, nakręca te wypowiedzi.
Mhm.
Świetnie nam poszło komunikacyjnie, fajnie zagraliśmy jako grupa, e, świetna symulacja, wiesz, wszystko to jest tak naprawdę takie bardzo, bardzo, bardzo pozytywne, podobało nam się, jak gdyby nie widać niczego, co mogłoby pójść nie tak.
Mhm.
Wszystko, wszystko poszło dobrze.
Jasne. Mhm. Mhm.
No i tak naprawdę przechodzimy bardzo zgrabnie do kolejnego etapu, gdzie już troszeczkę te emocje mamy, mamy ostudzone i asesor z firmy Guide Me odnosi się do konkretnych zachowań, które zostały zarejestrowane w tej symulacji, no i tak naprawdę prezentuje je podczas nagrania tej symulacji. I wiesz, i tu mamy taką sytuację, gdzie masz no wszystko czarno na białym. Trudno jest zaprzeczyć e, faktom. Czyli w pierwszej kolejności mówisz, ok, świetnie nam poszło komunikacyjnie, zespołowo, znakomicie podzieliliśmy zadania, no fajnie nam się współpracowało, a tu nagle się okazuje, że każdy poszedł w swoją stronę, że nikt nikogo y, gdzieś tam nie, nie poinformował o tym, że jakieś zadanie zostało wykonane, albo że rozumie lepiej, czy, czy inaczej.
Mhm. Mhm.
No i gdzieś tam ta komunikacja zawiodła. No i zaczyna się tak naprawdę omówienie konkretnych zachowań, które się ujawniły mm, lub te, które się nie ujawniły.
Mhm. Czyli wyciągacie taśmy prawdy.
E, trochę tak, trochę tak.
<laughs>
Wiesz co, to bywa taki... E, różnie bywa, tak? Bo to też zależy od grupy, zależy od nastawienia, ale zdarza się tak, że gdzieś tam ten opór w uczestnikach się pojawia.
Mhm.
No bo jak przed chwilą myślałaś, świetnie, jesteśmy świetni komunikacyjni, znakomicie pracowaliśmy, wszystko poszło znakomicie, a nagle ktoś ci mówi, no nie do końca tak było, sam zobacz, no to wiesz, ten opór całkowicie naturalny, on się po prostu, on się po, po prostu ujawnia.
Mhm. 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 Tak.
E, ale okej, dobrze, o tym może w takim razie rzeczywiście już też w kolejnym odcinku, bo ja bym, ja bym chciała od razu o wszystkim opowiadać.
Mhm.
No w każdym razie wracając do tematu, tutaj dużo się dzieje, a naszym zadaniem z tego etapu projektu jest wypuścić uczestników z refleksją, no, z budowaniem pewnej takiej samoświadomości, no i ale też takim pewnym niedosytem, tak? Aby oni oczekiwali na te kolejne etapy projektu.
Mhm. Jasne. A te kolejne etapy projektu to jest raport indywidualny, to są sesje informacji zwrotnych i już ten krok w kierunku rozwoju, czyli budowanie tych indywidualnych planów rozwojowych.
Tak. Mhm. Dokładnie. Każdy uczestnik otrzymuje bardzo precyzyjnie przygotowany raport z informacją zwrotną. Raport się koncentruje wokół pięciu głównych kompetencji, które są badane w trakcie takiej symulacji. Natomiast one zostały zdefiniowane przez sto piętnaście, my to nazywamy itemami, to są takie grupy zachowań, które tak naprawdę konstruują, składają się na te, na te pięć, pięć kompetencji.
Mhm.
Także naprawdę tutaj mamy bardzo solidne podstawy merytoryczne, żeby, żeby każdą e, symulację i zachowanie każdego uczestnika dokładnie i rzetelnie przeanalizować.
Mhm.
No i oczywiście no na podstawie takiego raportu trener wraz z, z uczestnikiem no, rozmawiają o obszarach, które są twoją mocną stroną, słabą stroną, te obszary, które wymagają wzmocnienia, no ale też o tym, jaki rozwój już na ten moment wiemy, że jest planowany w tym konkretnym projekcie. No bo my już mamy raporty zbiorcze, mamy raporty indywidualne, wiemy tak naprawdę, które zachowania wymagają, wymagają rozwoju, także już jest, jest ten plan rozwojowy i to jest ten moment, kiedy no właśnie komunikujemy.
Mhm.
Rozmawiałyśmy o tym wcześniej. Już komunikujemy i tłumaczymy, też chcemy uzyskać pewną zgodę u naszego uczestnika na to, że z tym, że on wie, rozumie, dlaczego za chwilę weźmie udział w jakiejś spersonalizowanej ścieżce rozwojowej.
No i co im to daje? Co im daje ta wiedza?
Wiesz co, no wydaje mi się, że przede wszystkim sens, czy poczucie sensu.
Mhm.
No, gdybyście, drodzy słuchacze, mieli zapamiętać jedną rzecz z tego całego dzisiejszego wywodu, to właśnie to. Dajmy pracownikom takie poczucie, że ich rozwój ma sens. No, my potrzebujemy jakby mieć, czuć ten sens po to, żeby utrzymywać też tą naszą automotywację do, do, do działania, do rozwoju, do pracy, do, do wielu tak naprawdę obszarów.
Mhm. Mhm.
No ten sens, my chcemy wiedzieć, że on z czegoś konkretnego wynika, że ten rozwój, że on jest po coś, że on jest dla czegoś, tak? To, to zrozumienie naprawdę jest fundamentem dalszego zaangażowania.
Mhm. Mhm. Dobra. A gdybyś miała w trzech słowach albo w trzech cechach y, ująć to, czego H R powinien szukać w rozwiązaniach rozwojowych, żeby zaoferować pracownikom coś, co ich prawdziwie zaangażuje, to co by to było?
Mhm. Mhm.
Trzy słowa albo trzy cechy.
No, super, że powiedziałaś trzy cechy, że dajesz mi tą szansę, bo w trzech słowach pewnie byłoby super trudno.
<laughs> No tak.
E, wiesz co, e, ja bym chyba postawiła po pierwsze na diagnozę wyjaśniającą sens rozwoju, e, rozwój przez doświadczenie, no i oczywiście emocje, emocje, jeszcze raz emocje.
Mhm. Mhm. Okej, dobra, bo ja już myślałam, że jak powiem trzy słowa, to ty powiesz V R SkillsUp.
Mhm. A, dobre, yy, dobre, nie wpadłabym na to, ale zapamiętam, dzięki za tipa, super, e, dobrze, wiesz co, to spróbujmy jakoś może, wiesz, prze, może, może to się da wyciąć i wiesz, ja, ja to za chwilę dogram, V R, Skills Up.
<laughs> Mhm. Wiesz co, ja, ja, ja ci zostawię może szansę, żebyś się poprawiła w drugim odcinku na tą nienachalną promocję.
Jasne.
E, a tymczasem kończmy, tak jak mówiłaś.
Jasne. Mhm.
Bardzo dziękujemy za, za wysłuchanie, za to, że byliście z nami w tym naszym premierowym pierwszym odcinku podcastu. Mamy nadzieję, że będziecie z nami również w drugim i w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia ponownie.
Bardzo dziękujemy i do usłyszenia.